Halo, halo! Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Mandzio, oto jest kolejny odcinek The Escapist. Słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy, ja chciałem was za coś przeprosić i uwaga, wow, Mandzio, za co ty możesz nas przeprosić? Filmy pojawiają się codziennie and shit i tak dalej, a tutaj się okazuje, że jest. Słuchajcie, bo pojawiają się filmy, ale pojawia się tylko jeden film dziennie, a miały być dwa, tak jak to było, jak był jeszcze Turmoil, teraz Turmoila nie ma i za bardzo nie ma filmów dwóch dziennie, ale to się niedługo naprawi, ponieważ szykuję coś dla was ekstra. I to jest coś ekstra, co się zaczyna na Papers, a kończy się na Please, ale to dopiero będzie jutro, bo... O, Ignacy i Gimper, świetnie, nie przeszukują, ponieważ dzisiaj miałem średnio czas. Co mi powiedzieliście ważnego, że żaden z tych trzech prowadzących strażników nie będzie miał klucza. Nie będzie miał klucza, zatem mnie on nie powinien tutaj obchodzić. Ostatnio straciliśmy nasz kit w strasznie, strasznie głupi sposób i to naprawdę tak okropnie głupi sposób. Który będzie mógł mieć? Może pan Julian? Może. Kij tam wie w zasadzie. Wezmę sobie tutaj płynny plastik, mi się przyda. Wezmę sobie talk kosmetyczny. Poproszę Alien, mój przyjacielu, daj mi pastę do zębów. Ja sobie tutaj... No, masz jeszcze talię kart, masz jeszcze zegarek. Okej, to są fajne rzeczy, które mogę rozdać. Ja sobie od razu tutaj skraftuję oto, kit. No i dobra, będę musiał komuś tutaj przywalić gorącą czekoladą. Ale komu? Julianowi? Myślicie, że Julian? Tu. Okej, panie Julianie, co masz? Nic nie masz! Cholera jasna! Nic nie masz, ale zmarnowana czekolada. No niestety, nie udało mi się. Czy chcemy twój mundur? Myślę, że chcemy. Mundur strażnika jest naprawdę fajną opcją, która mi się tutaj przyda. Zobaczmy, jakie zadania. Czyli Julian nie, Julian nie. Czy mam gdzieś, żeby zapisać? No niestety nie mam, czyli trzeba zapamiętać. Jak coś, to sobie obejrzę. A słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Czy od Isamu mogę coś kupić ciekawego? Nie. Czy od Kubona mogę coś kupić? Również nie. No to skoro tak, skoro nie... Aliena będę musiał odciągnąć. Tak, muszę odciągnąć Aliena. Mam tylko 10 HP, zatem muszę uważać i mam dużo fajnych, nielegalnych przedmiotów. Swoją drogą, Gimper. Wszystkiego najlepszego! 100 lat, 100 lat, talia kart dla ciebie też. I sobie wezmę pałkę policyjną jako broń. Tylko chodź mi tutaj z Alienem. O nie, o nie. Okej, on mi przywalił za całą piątkę i uwaga, oj, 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 muszę uważać, muszę uważać, muszę uważać. Czekam, aż mi się zregeneruje HP i dopiero jak mi się zregeneruje HP, będę mógł się pozwolić uderzyć, bo inaczej po prostu umrę i stracę bardzo dużo ważnych przedmiotów. Uwaga, mam 6 HP. Jeszcze nie, teraz. O nie, o nie, o nie, o nie! Alien, wracaj! Okej, bijemy się, mam 3 HP. Muszę uważać ponownie, bo on mnie nie będzie gonił też wieczność.
Żeby tego nie spieprzyć, o nie. <laughs> Nos mnie swędzi! Alien mordo, przepraszam, że wiesz, że się bijemy, jesteśmy współlokatorami. No ale niestety, czasem się współlokatorzy biją, czasem się gryzą. O, o, o. Uwaga. Dobra, weźcie go połóżcie. Świetnie, chłopaki. Jezu, jak mnie nos ten swędział. O, już od razu lepiej. Jak dobrze, najlepiej. Dobra. Miałeś wybierać... Ale nie zabijaj się, mordo, proszę. Weź sobie krzywdy nie rób. Dlaczego ty chcesz się zabijać? Nie wolno. Nie wolno się zabijać. I swoją drogą, jak ty będziesz wracał, to ja szybko sobie zrobię <laughs> trening. Na poważnie. Póki ty będziesz sobie wracał z tym wszystkim, to ja sobie zrobię trening i trochę HP mi więcej wpadnie. Dobra, myślę, że 6 powtórzeń, ale powinien już zaraz sobie tutaj wracać. Zobaczymy zresztą. Mam nadzieję, że od razu tutaj poszedł. Nie, nie poszedł tutaj od razu. No musiał pójść po nowe ciuchy, czyż nie? Zobaczmy, gdzie ten alien idzie. Isamu, Naruciak. Ohoho, Bladeusz, jest alien. No i alien, alien, oj, oj, oj. Okej, i weź mnie alien goń, proszę. Ja wiem, że już mnie nie lubisz, mordo, ale... Oj, hej, halo, strażnik! Halo, strażnik, być może mi pomógł tutaj, jak mnie alien okłada, co? No nie, znowu mnie nie chce bić. Okej, uderzył mnie bez powodu, czyli on mnie goni o tak teraz, bo mnie nie lubi, super. To znaczy, czy tak jest super, to ja nie wiem. Dobra, już nie zdążysz i tak do pracy, mordo. I tak już nie zdążysz do pracy. O, fuck, zablokowałem się, prawie bym mnie uwalił. Nie no, dobra, alien, weź mnie zostaw. No halo, strażnik! Simon! Simon, no on mnie bije, no halo, pomocy, proszę. Czas na ćwiczenia. No, ćwiczenia ćwiczeniami, mój drogi, ale ja muszę tutaj przedmioty oddać najpierw. Bo jak mnie alien znowu uderzy, to ja umieram. Ojeju, ale zaraz mi wszyscy upomną, to jest 30%. No ale dobrze, na razie mnie nikt nie upomniał, na szczęście. Czy mam jeszcze jedną gorącą czekoladę? Mam jeszcze jedną gorącą czekoladę, czyli jeszcze ten kit będę nosił ze sobą. Tylko Julian był... Dobra, nie no, lecę ćwiczyć na razie. 19%, tutaj 20, 40 i już dobiegłem, dobra. Jakie macie zadania? Gimper, odwróć uwagę strażników. Nie no, to jest ryzykowne, sorry mordeczko, ale przepraszam. Ten kretyn Nitro złożył na mnie donos, a nie będę nikogo bił, sorry. Takie słabe zadania macie. Bladeuszu, co masz na sprzedaż? <gasps> Łom, święty, święty łom, który by mi się przydał, łom. Okej, bijcie się, może któryś z was będzie miał łom akurat, może ty, Naruciak, zobacz. Ciuraku Naruciaka, co ty tutaj masz takiego? O nie. Książka, noże, szczoteczka. Meh, meh. Takie nic ważnego, szczerze mówiąc, czas wolny. Właśnie, skoro ty, Alien, już nie masz roboty, ja muszę po nią zaaplikować. A, bym zapomniał, zobaczcie, jaki ze mnie debil byłby. Stolarz, aplikuj! Super, jestem stolarzem, fenomenalnie. Pan Dawid, pan Lewi, być może to jest pan Lewi. Nie, pan Lewi również niczego nie ma, zatem zabieramy mu to i to. Oddamy to Alienowi. Alien? Alien mordeczko, gdzie ty jesteś? To jest Ignacy, to jest Alien, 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 Alien. Halo. Słuchaj, mam dla ciebie mundur straż...
Ty szmato jedna, zdradliwy psie! No, ty zdradliwy psie, zaatakowałeś mnie i to całkowicie bez powodu. Wiesz co? Wiesz co, Alien? Dobra, słuchajcie, czyli Lewi również. O, Alien, ile ty tutaj fajnych rzeczy miałeś. Klej mi się nie przyda, ale odłamek szkła, rydel. Właśnie, mamy rydel, zajebiście. Hej, halo, dlaczego mi się samo poruszasz? Nie poruszaj mi się samo. No, przestało mi się poruszać. Muszę to komuś porozdawać. Na ruciach? Chcesz? Chcesz rydel? Proszę, pokop sobie. I samu? I samu X Ponton? Chcesz odłamek szkła? Masz odłamek szkła. Właśnie, ja mam cały czas tą pałkę, mam cały czas pałkę. Rok, przyjacielu, proszę o to pałka policyjna. A samemu sobie odłożę oto i oto. Super, fajnie, zrobione. Więc teraz ja bym sobie No nie, no nie chciałem tego zrobić, ale proszę nie bij mnie. <gasps> Taśma klejąca, oh yeah, dokładnie. Oh, mordo, odwal się ode mnie, odwal się ode... O nie, o nie, uff. Dobrze, że tutaj jest przejście. Dobra, słuchajcie, patrzcie, alien mnie bije. No, jak to? Ty strażniku, ty nie... Ty co ty? Czemu ty pracujesz tutaj? Gary, Gary, czemu ty tutaj pracujesz? Lewi, Lewi, zrób coś mu, proszę. Ja mam dwa ważne rzeczy na sobie. Lewi, on nie może mnie tak uwalić. Po prostu nie do pomyślenia. W tym miejscu po prostu nie jestem w ogóle chroniony. Co? Nienawidzę was! Like, come on! Nigdy nie poczułem się tak zdradzony, tak jak w tym momencie. Dajcie spokój. Dajcie spokój. Wiecie co? To jest moment, w którym robię masę mięśniową. To jest moment, w którym robię masę mięśniową i ja wam wszystkim pokażę. Podobno Alien planuje ucieczkę, ja mu dam ucieczkę. Lewi, ty szmato, co mnie zdradziła. Jak śmiałeś mi to zrobić? Okej, rozumiem, nie dogadaliśmy się. Uśpiłem cię, to znaczy nie uśpiłem cię, tylko ogłuszyłem cię wtedy. Ale co to oznacza, że masz mnie nienawidzić od razu? Upewnij się, czy ładnie mnie widać na kamerce. Nie no, ładny chłopak dzisiaj jestem. Dzisiaj jestem hashtag ładny chłopak, zatem jest spoko. No troszeczkę pakuję tutaj, ja wiem, nie ucinam tego, ale pakuję dlatego, że muszę mieć trochę więcej HP. Pośpiesz się, Mandzio. Zaraz biceps się sam nie zrobi, moi drodzy. A kolacja daleko nie jest. Myślę, że jeszcze zdążę do 22 dobić. No potrzebuję tego bicka mieć, no bo o, jesteś zbyt zmęczony, jest idealnie i teraz sobie zjem. Ignacy, przestań! Ło, wszyscy się tutaj... <gasps> Nie! Ale okej. <laughs> O, niechcący to zrobiłem, bardzo niechcący to zrobiłem, ale w zasadzie nie wyszło tak źle, ponieważ wyznaczyłem przysługę Nitrowi i to całkowicie przez przypadek. Grzebień, nóż.
Zapalniczka, okej, talia kart, książka. No to wszystkie... No Jezu, weź mnie zostaw, please, człowieku. Weź mnie zostaw, please. Do roboty idę! Zostaw mnie, do pracy idę, mordo! No! O Jezu, ci ludzie są okropni. Twój ekwipunek jest pełen. A co ja muszę zrobić? Drewnianą podporę? Nie, muszę meble. Meble się chyba robiło z trzech. No dobra, no to wezmę później. To poczekajcie, ja sobie to tak porozkładam, wszystkie moje przedmioty, sobie później pozbieram. Meble się robiło z trzech. No nie, zabrałeś mi mój grzebień o nóż, który chciałem komuś rozdać. No, tak się robiło meble, dobrze, że pamiętam. Niepolakierowany stolik. A ja bym za takie nie zapłacił. Okej, 4 będziemy mieli i jeju, jak dawno my nie pracowaliśmy. Zauważyliście, jak my dawno nie pracowaliśmy tutaj? Chyba to jest pierwszy raz, jak pracujemy. Na poważnie, nigdy nie pracowaliśmy jeszcze w tej serii The Escapist. To znaczy na tej mapie, to znaczy ogólnie to pracowaliśmy, wiecie. Ale w tym sezonie, czy tak to ująć mogę? Jeszcze nie. Dobra, zróbmy to tak. O, kto chciał? Gimper chciał drewnianą podporę. Mi by się przydały drewniane podpory, szczerze mówiąc. Jeżeli tam będę kopał ten tunel. Jedna drewniana podpora by mi się przydała. Dobra, to już powinno wystarczyć, czyż nie? O... Tak, wystarczyło. To robimy sobie dwie drewniane podpory. I ogólnie drewno mi się też przyda. Drewno jako drewno mi się już przyda. O... Nie, dobra, o tak sobie zróbmy. O. No dobra, wolę talię kart i muszę tutaj sobie zminimalizować OBS-a, bo zaczyna mi lagować. Okej, już jest dobrze. No i to na to co? Uciekamy stąd. Muszę Gimpera znaleźć, tak? To Gimper chciał. Tak, tak. Usuń książka z rok! Cześć Naruciak. Naruciak, masz dla mnie jakąś misję? I sam prowadzi szemraną grę. Nie, tak średnio chcę. Alien, zostaw mnie, bo już widzę, że chcesz mnie bić tutaj. Proszę mnie zostawić, Alien. Proszę mnie nie dotykać. Dobra, no to skoro mam drewno, brakuje mi tutaj, cały czas mi brakuje, cały czas mi brakuje czego? O... Nie pilnika. Brakuje mi, kurde, nie mogę sobie przypomnieć, czego mi brakuje. A to nie jest wcale trudne, czego mi brakuje. Mi najzwyczajniej w świecie brakuje... No jak się to nazywa to, czego mi brakuje? Czy ktoś pamięta? Ja sam powinienem pamiętać, czemu nie pamiętam? Jezu, słaby jest ten strażnik Julian, ale ty beznadziejny jesteś, prawie ciebie alien pobił. Dwa kleje miał, powalony jest ten alien. Na cholerę jemu tyle kleju, może włocha klej czy coś. Bloody, ty miałeś pigułki nasenne. Okej, to mi się przyda akurat. Fajnie, że miałeś pigułki nasenne. O, wiem, łoma potrzebuję, tak, ale no nie mam kasy. Nie no, mam kasę na łoma, mam właśnie 76, jak znajdę Gimpera, to w ogóle będę miał dużo kasy na łom. Alien, wstawaj, ponieważ chcę ci dać prezent.
Alien, chodź tu. Mam dla ciebie prezent. Mam dla ciebie to i okej, już mamy lepsze stosunki, mam dla ciebie jeszcze to. I teraz już powinno być spoko, tak? Mandzio, pośpiesz się, ale przecież skończyłem robotę. Nitro, z Nitrusiem mam dobre kontakty. A pigułki nasenne są ich fantem. Może zobaczę, może się uda. Alien, co masz na sprzedaż? Masz na sprzedaż klej znowu! Alien, ty masz dwa kleje, jeszcze masz trzecie na sprzedaż. Mordo, nienormalny jesteś. I samo co masz na sprzedaż? Masz pałkę policyjną, którą nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że sam ci dałem. Gimper, masz poduszkę, widzę, że tutaj najniebezpieczniejszą broń na świecie. Ale spoko, szanuję cię. Szanuję twoją poduszkę, Tomek. Na poważnie, szanuję. No, tutaj Alien się wdał w bójkę, dlaczego mnie to nie dziwi, z Ignacym. Cały czas Alien kogoś chce bić. No i co, miał dwa lekarstwa i skarpetę, okej. O, gdybym mógł go podnieść. Dajcie mi go tutaj, ja sobie wezmę dwa lekarstwa od niego. Lekarstwa zawsze się przydadzą. Wiecie, zawsze się przydadzą, tak stwierdziłem sobie, dobra. Troszeczkę się pokąpałem, zaraz będzie koniec dnia, mam pigułki nasenne, przydałaby się czekolada, nie przeszukałem ich cel, ale zrobię to w następnym odcinku. Bo dzisiaj coś jakoś nie było czasu, słuchajcie, jakoś nie było czasu, to jest dzień czwarty dopiero, myślę, że dnia szóstego uciekniemy. No ja czekam aż ten łom, ja muszę mieć ten łom i ja w zasadzie jestem gotowy do ucieczki. Mam mundur strażnika, a i czerwony klucz muszę znaleźć, no tak, no ja się tak nie mogę śmiać, że ja czerwonego klucza nie mam. No to słuchajcie, użyjmy pigułek nasennych i może nam się uda teraz znaleźć czerwony klucz. Lewi nie miał, ten drugi też nie miał. Proszę przestać wysyłać mi SMS-y. Kit. Sam kit mi się przyda. Dwójeczkę na kimś muszę użyć. Julian? Dawajcie Juliana. O Jezu, Julian. No, halo! Nie mogę na tobie tego użyć, ale beznadziejnie, o Jezu. Kto będzie przeszukiwany? Kto będzie przeszukiwany? Halo, bo ja nie wiem. Bateria, jeżeli znajdę, to ci dam. Odwróć uwagę strażników. Nie. Nie, nie odwrócę. Jezu, nie wiem, być może będę przeszukiwany, być może nie. Dobra, pigułki nasenne nie działają z jakiegoś powodu. O, nie mam bladego pojęcia, dlaczego nie działają, ale dlaczegoś nie działają. Potrzebuję tak, tego... O Jezu, mam tyle tych pilników. O, nie fajnie. Wiecie co? Co sobie zrobię? Na wszelki wypadek sobie zrobię przecinaki. Na wszelki wypadek sobie zrobię przecinaki, bo mi się mogą przydać, liche obcążki. Okej, to już mam mniej rzeczy. No nadal mam ich w cholerę. Do toalety mogę schować 3. Raz, dwa, trzy. No dobra. Biorę łopatę. O, mam jeszcze jedną czekoladę, super. Biorę płynny plastik. No mam jedno drewno za dużo. To daję tutaj. Chyba że w drugiej toalecie schowam drewno. No. O tak zróbmy. I same legalne już rzeczy, tak, już mam same legalne. Zobaczmy, czy będę w ogóle tego, czy będą sprawdzać to moją celę, czy kogoś innego. Ale nie poszedł spać. No nie pamiętam, kogo cele sprawdzają. No, jeżeli teraz mają, to będą mnie sprawdzać teraz. W przeciągu kilku minut mają mnie sprawdzić.
Chyba jednak nie mnie. Wydaje mi się, że nie będę sprawdzany. Jeszcze poczekam, jeszcze na sekundę, jeszcze na sekundę. Dobra, nie, raczej na 100% nie będę sprawdzany, spoko. No to tak, no to odkładamy sobie wszystkie nasze nielegalne przedmioty. Nie wiem, co się dzieje, że ja jestem w ogóle niesprawdzany. Zazwyczaj właśnie jestem często sprawdzany, a tutaj taka niespodzianka. No dobra, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Łapki pod filmem. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam się z wami. Pa, pa, cześć!